Witam na moim kanale. Dzisiaj chciałem zaprezentować z pozycji użytkownika, czyli nie jako dystrybutor tych urządzeń, ale jako użytkownik także tych urządzeń. Chciałem pokazać, jak wygląda jedna z najbardziej niewdzięcznych czynności związanych z obsługą takiej kozy, to jest czyszczenie, tak, czyszczenie tego urządzenia. A ponieważ znajduje się ono w salonie, to nie wygląda to wcale tak prosto, jakby to było w kotłowni, gdy stoją urządzenia grzewcze w kotłowni. Zapraszam. Zapraszam. Do, do takiego czyszczenia najbardziej, najbardziej wdzięcznym urządzeniem jest oczywiście odkurzacz. Powinien być to odkurzacz kominkowy. Tutaj akurat na załączonym obrazku złapałem zwykły odkurzacz. Oczywiście warunkiem jest to, że kominek jest wygaszony, że on już nie, już dawno przestał płonąć, przestał grzać, że ten popiół jest chłodny, zimny. Tutaj widać, jak po paleniu po kilku dniach zebrał się na dole popiół, ale tego popiołu wiadomo jest niedużo z peletu, z peletu dobrej klasy zostaje od pół procenta do procenta popiołu, to naprawdę jest mało. Przy czyszczeniu ważne jest, aby, aby nie tylko zebrać ten sypki bardzo popiół, ale także jeżeli to jest palnik, to co wyjąłem, żeby zadbać, żeby palnik był czysty, żeby on nie był, nie było w nim jakichkolwiek spieków. I tu znowu wracam do jakości peletu. To od niego, od jakości peletu zależy, czy będą spieki, czy nie. Jeżeli kominek jest dobrze ustawiony, spalanie, a kominki Cadel mają automatycznie właściwie ustalone spalanie, wystarczy zainstalować, podłączyć. Właściwie jeżeli to są kominki na powietrze, można je samemu wstawić do domu, podłączyć. Jeżeli na wodę, to oczywiście potrzebna jest usługa hydrauliczna. To nie jest problem. Problemem jest to, jeżeli będziemy mieli słaby pelet, będą robiły się spieki. Jak widać, e, nagrywam w czasie rzeczywistym, mimo tego, że nazwałem to ten film Jak jest naprawdę z tym, z, z kotłem w salonie, to mm, trzeba zwrócić uwagę, że jeżeli nawet wykonywalibyśmy to raz na dwa dni, to jest to naprawdę niedługo. Aczkolwiek jest to czynność niemiła. W zimę przy mrozach, które przy temperaturach poniżej dziesięciu stopni, takie czyszczenie należy wykonać według doświadczenia co dwa dni, natomiast według mojego doświadczenia, natomiast jeżeli jest temperatura plusowa, to tak jak teraz, to czyszczenie wykonałem, no, no wydaje mi się, że nie częściej. To czyszczenie wykonałem po tygodniu lub nawet po dziesięciu dniach. Zależy to, wiadomo, od ilości spalonego peletu. Więc tak, odkurzacz, który, który będziemy mogli zbierać popiół, to podstawa, kawałek szmatki i mamy takie urządzenie wyczyszczone. Pierwszy raz chyba w historii tego kominka, tej kozy użyłem chemicznego produktu do czyszczenia szyby. Normalnie nie używam, normalnie przecieram tylko suchą, suchym papierem, ale można i tak, można tak to zrobić. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na stronę nowato kropka p l oraz do, na stronę nowato kropka e u, gdzie jest sklep, gdzie sprzedajemy takie urządzenia.